Dzień dobry, kochani, w ten mroźny poranek jest naprawdę przeokropnie zimno, jest taki mróz. A pytam mojego męża, tylko że on w całkiem zupełnie innym miejscu, wiecie, był. Ale pytam go, jest tam zimno na tym dworzu? I mówi, no on tam ma na minusie 0,5 stopnia. Ja mówię, a to ma spokojnie, nie? Wychodzę, idę tak, wiecie, bo byłam rano w poradni na badaniach krwi. I tak sobie idę. I jest mi coraz zimniej, ale to taki mróz, wiecie, naprawdę konkretny. Taki, że zamarza wam w nosie. I ja mówię do niego, bo rozmawialiśmy dalej przez telefon. I ja mówię, kurde, powiem ci, że jest mróz konkretny. I mówię, ale pewnie sprawdzę na, wiecie, sprawdzę pogodę, temperaturę i pewnie będzie się okaże, że jest, nie wiem, tam wiecie, może -2, -3, a ja po prostu odczuwam to, jakby było nie wiadomo ile, a patrzę -8. <laughs> Tak więc faktycznie jest mróz. Jest mrozik. I teraz weszłam po Odiego. To wiecie, chwilę się zagrzałam w mieszkaniu. Wyszłam i było mi tak, wiecie, przez moment ciepło. I znowu. I znowu po prostu zamraża człowieka. Od zewnątrz i od wewnątrz. Przyszłam Wam pokazać, jak wyglądają tutaj prace remontowe w pokoju naszego synka. I dzieje się, dzieje. No ja wiem, że może Wy stwierdzicie, że to jeszcze jest nic, ale dla mnie to już jest bardzo dużo. I powiem Wam, że ta farba, ten kolor to jest właśnie taki, jak ja widziałam oczami wyobraźni. Taki ja właśnie chciałam kolor. To jest pierwsza warstwa, dzisiaj będzie nakładana druga warstwa, więc będzie to wyglądać jeszcze lepiej. <laughs> Na górę pójdzie tapeta. Tutaj będzie po tej stronie pokoju tapeta. Może uda mi się to tak bardziej, o. Więc tu będzie tapeta przez całą ścianę i tak dalej. A po tej stronie będzie drugi kolor. A to Wam jeszcze nie zdradzę, jaki będziecie widzieć po prostu z czasem.
No, ogólnie będziecie widzieć, jak to będzie tutaj wszystko wyglądać. Gdyby Wam kolorek się podobał, to to jest ta farba i kolor Herbal Matte. Że tak to wygląda. Chciałam w ogóle sobie z Wami pogadać, jak byłam na dworze. Ja tutaj mam, wiecie co, jakieś mi się zrobiły takie kąciki. Tu myślałam, że chyba opryszczka, ale odpukać chyba nie. Po prostu też taki jakiś zajad kącik. No, także <laughs> tłumaczę się, że nie mam tutaj żadnego jedzenia w kącikach ani nic, tylko po prostu takie jakieś rzeczy, nie? <laughs> Lepsze by było już to jedzenie w kącikach, bo to zawsze można sobie ściągnąć, a z takimi rzeczami się trzeba męczyć, a już jest lepiej, bo wcześniej nie mogłam nawet otworzyć buzi za bardzo, już jest okej, ale jakby mniejsza z tym. Chciałam sobie z Wami pogadać, jak byłam na dworze z Odim na spacerku, ale ja mam coś takiego, że jak jest bardzo zimno, to mi drętwieje twarz, drętwieją mi usta, czy jakoś tak po prostu coś dzieje się z moimi ustami dziwnego, z moją tutaj jakby mimiką <laughs> twarzy, że po prostu wyglądam, jakbym była sparaliżowana czy coś, tak dziwnie. I ja generalnie mam coś takiego, po prostu w dzieciństwie mi wykrzywiło buzię, wykrzywiło mi tutaj usta, że chyba kiedyś o tym wspominałam, wykrzywiło mi po prostu tutaj uśmiech i mama tam ze mną chodziła chyba na jakieś rehabilitacje czy coś, po prostu udało się to naprostować, <laughs> więc teraz tego tak nie widać, aczkolwiek i tak widać, że mam tutaj tak zapadnięte i to generalnie gdzieś tam na zdjęciach, czy może to być czasami widoczne, że coś jest tak, no nie do końca. Przy uśmiechaniu się ja się na przykład nie uśmiecham tak, że do góry mi idzie buzia, tylko ja się uśmiecham tak, że mi opadają kąciki w dół. No tak dziwacznie. O, maybe tam coś kombinuję. Także tak i po prostu jak jest ten mróz, ja do Was chcę mówić, to tak, wiecie, tak mi wykrzywia tą buzię i stwierdziłam, że pogadam sobie do Was w domu. A na dworze jeszcze sobie pogadamy, nie? Na pewno będzie ku temu okazja. Generalnie to byłam dzisiaj na badaniach krwi, ale zacznijmy od początku. Ja dostałam od mojej pani ginekolog zaświadczenie, że mogę sobie na NFZ, ten Narodowy Fundusz, bo kobietom w ciąży się należy za darmo, wykonać dwie szczepionki. I jedna szczepionka to jest chyba przeciwko krztuścowi, druga jest nie wiem na co.
No i stwierdziłam, że dobrze, mam te zaświadczenia, to pójdę do poradni i się dowiem co i jak. No i przyszłam do poradni z tym zaświadczeniem. Pani z rejestracji powiedziała mi, że po prostu umawia mnie do rodzinnego lekarza i już lekarz rodzinny będzie dalej decydować, co to tam dalej i tak dalej. Więc umówiłam się do tego lekarza rodzinnego, następnego dnia poszłam do lekarza rodzinnego i pani doktor mi mówi tak, że czy ja mam zaświadczenie, oczywiście te zaświadczenia, te skierowanie na te szczepienia, czy ja mam aktualne badania, ale takie naprawdę świeże, żeby sprawdzić mój stan zdrowia. Podważała <laughs> też to, czy jestem w ciąży na pewno, mimo że na początku wizyty pytała się, w którym jestem tygodniu. To było dosyć zabawne. Także wyszłam z tej wizyty z niczym tak naprawdę, tylko ze skierowaniem na badania krwi. No bo ona musi sprawdzić, czy ja jestem zdrowa. Jeżeli jestem zdrowa, no to okej, a jeżeli nie, no to coś tam. To nie okej. <laughs> To nie mogę się zaszczepić. Ale, aha, i jeszcze kwestia była taka, że ona mi nie da recept na te szczepienia. Ona chciała, żebym ja te recepty miała. Stwierdziła, że te recepty miał mi wydać ginekolog mój prowadzący lub jakaś inna osoba, jakiś inny specjalista i tak dalej. No i ja się konsultowałam z moją panią ginekolog i ona mi mówi, że jeżeli robię w poradni, że recepty na te szczepienia wydaje mi lekarz w poradni, w której będą wykonywane szczepienia. No, więc generalnie powinnam je dostać od tej pani doktor, ale nie dostałam. Tak więc poszłam sobie na te badania krwi. No i wiecie, zrobiłam te badania krwi, odebrałam i wracam do pani doktor. Po prostu tam po 2 dniach wracam na wizytę. Mówię, że mam te zaświadczenie, że mam te obecne wyniki aktualne i że mam wykupione szczepienia. No to nie było 2 dni, to musiał być tydzień później. Tak. To było jakoś, no kilka dni później, tak, bo ja byłam jeszcze na wizycie u ginekologa, bo mi pani ginekolog się mnie pyta, czy mam jej wypisać te recepty. Ja mówię, no, że tak, no bo wydaje mi się, że w mojej poradni będzie problem z tą receptą i ja tych recept nie dostanę. No i pani mi ginekolog wypisała te recepty. I ja poszłam wykupić te szczepionki i jedną receptę mi zrealizowali za darmo na tą jedną szczepionkę, a za drugą musiałam zapłacić. Co mnie wkurzyło, bo Miały być darmowe, nie? Miało być za darmo. Po co mówić, że coś się komuś należy, jak się mu należy, nie? No i wiecie, no wróciłam do tej mojej pani doktor potem z tymi wynikami i tak dalej. I pani doktor mi mówi, tu się wszystko wyświetla na czerwono. W życiu z takimi wynikami pani nie dam zgody na szczepienia. W ogóle tak złych wyników krwi to ja już nie widziałam bardzo dawno. Ja sobie tak myślę, chodzą do pani osoby starsze i wydaje mi się, że na pewno widziała pani gorsze wyniki. Nie oceniając jakby, ale no wydaje mi się, że jakby... Chciałam zmienić lokalizację, bo rozładowała mi się bateria. Myślę sobie, że na pewno lekarz, zwłaszcza starszy, bo to nie jest młoda pani doktor, tylko już taka starsza, dojrzalsza, że tak powiem, na pewno w swojej karierze medycznej widziała gorsze wyniki badań krwi. No jestem tego pewna. A jeżeli nie, no to naprawdę podziwiam za to, jak zdrowych pacjentów ma. Ale no. I generalnie wiecie co, cała ta rozmowa przebiegała w takim bardzo niemiłym, w bardzo niemiłej atmosferze, z bardzo takim niefajnym wydźwiękiem, takiego zastraszania mnie, takiego wzbudzenia we mnie ogromnego niepokoju, że coś się dzieje ze mną nie tak. Także bardzo miło kobiecie w ciąży, zwłaszcza już pod koniec ciąży, fundować takie stresy, bo ja u tej pani doktor miałam 140 prawie ciśnienia. Przy mi powiedziała, że mam sobie sama zmierzyć ciśnienie. No i mi wyszło 136 bodajże ciśnienia, gdzie ja mam na co dzień ciśnienie 100, 101, 111, 110. No takie niskie ogólnie. Przed operacją miałam wyższe ciśnienia i w wcześniejszym swoim życiu też miałam większe ciśnienia, znacznie wyższe i dla mnie takie ciśnienie 135 wzwyż było normą. Natomiast po operacji i potem jak już zaszłam w ciążę i teraz przez całą ciążę, to tylko dwa razy była taka sytuacja, że miałam wyższe ciśnienie i to naprawdę było spowodowane po prostu albo jedna sytuacja była spowodowana stresem, a jedna sytuacja była spowodowana, że po prostu bardzo źle się czułam i jednak to ciśnienie jakoś tam wzrosło. To było na początku, jak jeszcze miałam, wiecie, mdłości straszne i naprawdę czułam się fatalnie, a trzeba było wysiedzieć i wyczekać w tej kolejce na wizytę <laughs> do ginekologa.
No, także naprawdę pani doktor do mnie mówiła tak, jakby, nie wiem, co najmniej miała raka albo coś i po prostu, albo bym miała za chwilę umrzeć. No, to była bardzo niekomfortowa wizyta, naprawdę bardzo niekomfortowa wizyta. Co prawda po tej wizycie stwierdziłam, że nie będę wykonywać żadnych szczepień. To Wam tak tylko napomknę. Nie będę tutaj się rozwodzić na temat szczepień, bo to nie o to chodzi, ale po prostu stwierdziłam, że nie będę. No i dostałam skierowanie po prostu na znowu powtórzenie badań krwi. Dzisiaj właśnie byłam je powtórzyć i mam iść do innego doktora, mam iść do innego doktora w tej poradni, do specjalisty, bo pani doktor powiedziała, że jej wiedza jest ograniczona, medyczna, w tym zakresie i mam po prostu iść. Generalnie powiedziała mi, że na pewno widzi tam anemię, ale co tam więcej się dzieje, że są takie złe te wyniki, to może jeszcze ciało nie daje, wiecie, jakby oznak, a już w krwi to widać. Także no, ta wizyta nie napawała optymizmem. <laughs> I po tej wizycie człowiek nie poczuł się po prostu lepiej, ale wróciłam do domu, zmierzyłam sobie ciśnienie, bo mówię, moja pani ginekolog mi powiedziała, że jak tylko, wiecie, tam 135 na przykład będę miała ciśnienia, to muszę od razu reagować i ją o tym poinformować, więc sobie zmierzyłam jeszcze raz ciśnienie w domu i było 111, więc mówię, dobra, jest wszystko dobrze, nie ma co się martwić. No, ale ogólnie to powiem Wam, mam nadzieję, że już nie będę musiała wracać jakby do tamtej pani doktor, a ta pani doktor, do której mam iść z tymi wynikami, które będę miała, które będę mieć, no nie wiem, jaka będzie. Także wszystko się, moi drodzy, okaże. Dam Wam znać. Dam Wam znać, czy jest naprawdę tak tragiczna sytuacja, jak to kreuje pani doktor. No miejmy nadzieję, że nie. Bo ja jakoś tak, wiecie, wewnętrznie czuję, że nie jest tak źle. Kto wie, kto wie. Także teraz jeszcze pod koniec ciąży, gdzie ja się po prostu toczę, a nie chodzę i jest mi <laughs> ciężko, naprawdę ciężko. Czasem nawet podnieść ręce, ale dosłownie jest mi ciężko czasem podnieść ręce. To jeszcze doszło do tego, że Teraz muszę chodzić po lekarzach i załatwiać. No ale wiecie, no lepiej wcześniej niż później, natomiast no pytałam się też ją, czy być może mój stan, czyli ciąża, ma wpływ na to, jakie te wyniki są. I powiedziała mi, że nigdy się z czymś takim nie spotkała. Co prawda, no wiadomym jest to, że dziecko pobiera z nas witaminy i tak dalej. Ja jestem też po operacji bariatrycznej. U mnie wszystko <laughs> działa inaczej, u mnie te wyniki nie będą takie jak u osoby, która ma cały żołądek, która pobiera normalnie witaminy z, wiecie, jedzenia, z innych rzeczy. <clears throat> Ja pobieram witaminy z suplementów i leków, których nie mogę aktualnie przyjmować, więc <sighs> trzymajcie kciuki, że jest wszystko w porządku, a ja Wam zupdate'uję, jak to będzie wyglądać. Co prawda, no, zbierałam się, powiem Wam szczerze, do zrobienia tych badań 3 dni. I teraz pewnie będę się zbierać kolejne 3 albo i więcej, żeby pójść do tej pani doktor. No ale miejmy nadzieję, że w końcu tam trafię i zobaczymy, co się dowiem. Przypuszczam, że niewiele. Przypuszczam, że atmosfera będzie podobna.